Witam was, moje alternatywki, w kolejnym odcinku, yy, na moim kanale oczywiście, bo na kogo innego kanale. Co będziemy robić w tym odcinku? Oczywiście, jak możecie zauważyć, to to nie jest odcinek z A O C dwa, tylko z Hoja, więc mam nadzieję, że wam przypadnie do gustu. Co będziemy robić w tym odcinku? Po prostu polecimy Rzeszą, ale totalnie alternatywnie i weźmiemy sobie sojusz z Związkiem Radzieckim i takie inne rzeczy, bo po prostu według mnie takie lecenie pod historyka jest nudne, a to myślę może być ciekawe. Poprzednim, poprzednim razem jak grałem Rzeszą, bo w ogóle dwa razy grałem tylko Rzeszą, to dowiedziałem się, że totalnie się nie opłaca produkować. Na początku trzeba produkować tylko te fabryki, y, z bronią i to najlepiej, najwięcej jak możemy, żeby było dwadzieścia osiem fabryk i trzeba rekrutować dużo dywizji, więc ja tu wyrekrutuję. Ja wiem, że się nie opłaca tych niektórych dywizji rekrutować, ale ja i tak będę rekrutować. Trzeba przydzielić generałów. Tu dajemy tego pana. Tylko dlaczego te armie tam się też zaznaczyły? No, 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 no. Oczywiście nie potrafię korzystać w tej grze z marynarki, potrafię ze wszystkiego innego, ale z marynarka dla mnie jest czymś innym, więc będę produkować konwoje, które same sobą się sterują, dlatego, no, będę je produkować. Jaki jest w ogóle u mnie popa-, Kurde, ja, ja nie mam takiego mocnego poparcia faszyzmu, jak myślałem. Yy, ogólnie to, widzowie, ja tu miałem brać normalnie już Anschluss za chwilę robić, Austrię sobie zaanektować, ale Węgry przegłosowały jakąś ustawę za zjednoczeniem się z Austrią i powstaną za niedługo Austro-Węgry. Nie jest to trochę mi na rękę, nawet lekko mówiąc nie jest to mi na rękę i oni za niedługo mogą zaanektować, y, Czechosłowację, więc ja będę teraz robić szybko, jak najszybciej, y, aneksję za, na Czechosłowację. Widzowie, wysyłam ultimatum do Litwy o Kłajpedę. Może przyjmie tutaj Litwa. Byłoby bardzo na pewno fajnie i przyjemnie. Widzowie, tutaj zgodziła mi się Litwa na oddanie Kłajpedy, więc jest super. Poszerzamy swoje wpływy i to pokojowo. Dobra, a tutaj mogę jakieś fajne teraz cele robić, tu nie mogę ich. Czemu tego nie mogę? Dobra, bo tu mam za mało armii. Potrzebuję więcej armii. Odrodzenie Austro-Węgier, widzowie. Naprawdę? Austro-Węgry? Po co? Widzowie, teraz jeszcze jest wojna domowa we Związku Radzieckim, więc lekko mówiąc dzieje się. I trochę tu nie nadążam, więc ja sobie zastopuję grę. Widzowie, oni zaanektowali Czechosłowację. Ja, ja zaraz idę na te Austro-Węgry, bo ja nie wytrzymam. Ja chciałem zrobić tutaj odcinek, gdzie sobie na luzie podbiję Europę, ale widzę, że muszę tutaj porozmawiać kulturalnie z tutaj Austro-Węgrami na temat ich ziem, ponieważ oni sobie tutaj za dużo pozwalają, jak tak patrzę.
I ja chyba teraz nie mogę już nawet tego chyba celu zrobić na ten. Ej, nie, mogę to zrobić. Dobra, mogę. Jednak mogę zrobić tutaj y, zażądanie kraju sudeckiego. Nawet jak oni się zjednoczyli, widzowie, więc jednak jest fajnie. Jednak nie będziemy musieli aż tak kulturalnie porozmawiać. Jednakże chętnie, jednak przetransportuję większość armii tutaj na granicę z Czechosłowacją. Ja wiem. Ja zapomniałem postawić fabryk. Wiedziałem, że czegoś nie zrobiłem na początku. Jezu, fabryk w ogóle nie zacząłem stawiać. A ja się dziwię, że mi fabryki nowe nie przychodzą. Widzowie, tutaj robię cel w tym momencie na tutaj y, rozbudowę lotnictwa, ale mogę cel wreszcie na tutaj mm, cel na zarządzanie kraju sudeckiego, więc oczywiście to zrobię. Więc teraz tylko wystarczy poczekać i możliwe, że dostanę to, czego chcę. Udało mi się tutaj kraju sudeckiego zażądać od Austro-Węgier, więc jest fajnie, tylko widzę, że to jak te granice dziwnie wyglądają, jakie to w ogóle jest nierealistyczne. To pomijam ten fakt, ale fajnie, mamy darmowe terytoria. Teraz, y, a, bo ja od razu całe to zrobiłem. Aha, bo ja nie mogę. Zostałem tylko na to cel teraz. Czy jak to wygląda? Nie, mogę uzasadniać cel. Aha, dobra. Czyli jeśli chcę więcej, to muszę ich podbić. Jasne, idziemy to robić. Zdenerwowałem się teraz, bo po prostu no, nie fajnie zrobili. Dobra, i teraz robimy... Yy, dobra, nie. Yy, drugi arbitraż wiedeński to nie. Yy, co ja tu mogę zrobić? To mogę zrobić. Stało się coś dziwnego. Frakcja dołączyła do naszej frakcji. Tego bym się nie spodziewał, że akurat Francja. I najlepsze jest to, że oni nadal mają tutaj demokrację. Aha, bo oni mają duże poparcie faszyzmu, to dlatego. Dobra, ale ja i tak potem na nich pójdę, no bo... No wiadomo, po prostu pójdę na nich. Y, mogę jeszcze Włochy zaprosić, Włochy oczywiście zaproszę. Okej, widzowie, Jugosławia chce podpisać pakt trzech i ja się na to zgodzę. Okej, widzowie, mamy Bułgarię we frakcji, więc jest teraz nas więcej. Wypowiadamy tutaj wojnę. Y, dobra, ale tu będziemy mieli wojnę od razu. Od razu drugą wojnę rozpoczniemy, bo patrzę, że oni tu mają gwarancję. Dobra, trudno. Już teraz w takim razie rozpoczynamy. Późno ta wojna i tak wybucha, ale to przez to, że tu nie mogłem tych celi robić. Więc yy, przez to trudniej, dobra. Więc oczywiście ja tu zrobię plan ofensywny na Budapeszt. Ruszamy tutaj. Na razie się bez problemu przebijamy. Dobra, widzowie, tutaj już Praga im pada, Czechy im padają. Lecimy tu na tą, tą. W niektórych miejscach, co ciekawe, przegrywamy. Widzowie, Polska dołączyła do aliantów.
Jaka była szansa na to, że Polska dołączy w tym momencie akurat do aliantów? Okej, to ciekawe, Polska z jakiegoś powodu jeszcze nie wypowiedziała mi wojny. Ale to bardzo dobrze. Ale ja już tam będę trzymać armię, bo zaraz mi pewnie wypowiedzą wojnę, więc już będę trzymać tam armię. Okej, widzowie, tu mamy zaanektuj całą Jugosławię, mamy zrób z Chorwacji marionetkę, resztę zaanektujmy, zrób marionetkę z Chorwacji i Jugosławii. Ja bym chyba wybrał tą ostatnią opcję. Choć... Dobra, zrobimy tą ostatnią opcję. Dobra, Jugosławia odmówiła, więc będzie wojna. Okej, widzowie, atakujemy. Tutaj dzielimy sobie tutaj rozbiory Grecji, więc oczywiście, że tutaj yy, Bułgarię do siebie też ściągamy, bo mamy możliwość, więc robimy to, dobra, robię cel Gdańsk albo wojnę, ale to zostanie pominięte, więc dobrze, los Grecji, okej. Kiedy ja Jugosławię zaprosiłem do frakcji? Wytyfy. Dobra, widzowie, jakimś cudem zrespiła mi się Jugosławia we frakcji, więc jest nieprzyjemnie, bo Jugosławii wcale nie chciałem w tej frakcji. Dobra, Indie nam wysłały korpus ekspedycyjny. Aha, ale oni je tu wysłali. Dobra, to walczcie, ziomy, tutaj sobie. Proszę, macz, macie i walczycie do upadłego po prostu. Jak najdłużej walczcie. Nie no, mój sojusz pakował się w wojnę z Japonią. Nie zamierzam walczyć z Japonią, więc sorry. Ja mam wojnę ze Związkiem Radzieckim. Dobra, Austro-Węgry kapitulują. Co to jest za układ? Co to są za granice? Co? Aha, bo ja mam wojnę jeszcze ze Związkiem Radzieckim. No to fajnie, widzowie, nieźle się wpakowałem. To ja może jednak oleję tą wojnę z Jugosławią i oni niech zostaną w tej frakcji lepiej jednak. I jak patrzę, to straciłem też sporo dywizji. Nie mam manpowera, ogólnie jest trochę lipa, lekko mówiąc. Okej, możliwość do zaproszenia frakcji, Holandia. Dobra, niech będzie Holandia, niech teraz każdy dołącza do frakcji, mnie już nie obchodzi kto. W tym momencie mi jest po prostu potrzebne wsparcie i tyle. Okej, widzowie, mamy znaczny postęp. Tutaj Austro-Węgry kapitulują oczywiście i tu mamy Polskę. W Polsce jesteśmy pod Warszawą. Łódź mamy już, więc jest wyśmienicie. Dobra, i idę pod bliskie stosunki z Danią. Dobra, mam samoloty w rezerwach, ale co mi to daje, jak ja nawet nie mam tych, tych, żeby zrobić. Nie mam manpowera, dobra, nie wiem. Yy, do, do broni to czy to od razu wzywam. Ja po prostu, oni będą mi tym spamić, więc ja już przyjmę tą wojnę z Japonią. Zwiększę sobie prawo poboru. Zapomniałem, że istnieje coś takiego jak zwiększenie prawa poboru. A w tym momencie mi to się bardzo przyda. Nie zauważyłem, jak Brytania mi się tu desantuje. I naprawdę czasami mam dosyć desantów w tej grze.
Mogę liczyć jedynie na Włochy i Francję. Może się uda obronić. Mam bynajmniej taki... Mm, taką nadzieję. Jesteśmy tutaj pod Warszawą. Okej, szkoda, że Polska nie skapitulowała. Widzę, że tu mi się w państwo rozlewają panowie. Gdzie Polska ma nową stolicę? Okej, w Gdyni. Okej, mamy Warszawę, bynajmniej taki jest plus, tylko zaraz mo- możemy nie mieć Berlina. Amsterdam odbiliśmy. I teraz muszę zdecydować, czy dosłać coś na front tutaj z Polską, a bardziej Austro-Węgrami tymi jakimiś śmiesznymi, czy nie. Doślę tam część. Okej, widzowie, lekko mówiąc jest ciężko, ale może się zaraz udać to jakoś naprawić, no a jak nie, no to państwo mi upadnie. Bro, oni mi Berlin zdają, zajmą. Ja zaraz pewnie skapituluję. Mm, ile ja mam do kapitulacji? Dobra, widzowie, ja już wątpię, żebyśmy cokolwiek osiągnęli. Teraz to upadek jest. Yy, Austro-Węgry mi się rozlały na kraj, więc ciekawie. Niezbyt dużo mogę jeszcze zrobić. Mam niby sporo dywizji, ale te wszystkie dywizje są praktycznie okrążone. Spróbujcie wszyscy iść na Berlin, po prostu. Dobra, to, to będzie, że tak powiem, plan ostateczny zrobię taki. Czyli próbowa, próba obrony Berlina. W sensie odbicia Berlina, a nie obrony. Może się uda. Te dywizje też lecieć na Berlin. Wszyscy na Berlin lecieć po prostu. Okej, widzowie, oni tu już połączyli fronty z Holandią. Dobra. Skapitulowano mnie. Co? Mnie już nie ma wbrew pozorom? Nie ma tu już nigdzie żadnych moich pojedyncze te są prowincje. Moje. Dywizji moich chyba nigdzie żadnych nie ma. Nie wyszło? Trudno bywa. Ym, no co? Dobra, tu nic nie ma, mordują tu. Te moje terytoria upadają. Nie mam już całkowicie, nie mam żadnej dywizji. A nie, mam, mam gdzieś jedną dywizję, niech on, poczekam aż do końca, może coś zrobię. Natarcie, tu, tu, to wszystko powłączać, dobra. Nie mam nic już całkowicie, więc lipa. Co? Do zobaczenia w kolejnych odcinkach. No i nara, no. Co ja mogę powiedzieć? No, do zobaczenia w kolejnych odcinkach, no, no i cześć, nara. Bo i tak już tu upadłem.